Cześć, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Z ogromną radością rozpoczynamy dzisiaj kolejny emocjonujący i inspirujący film. Dziś zapraszam Was do zanurzenia się w historię, która przekracza czas i przypomina nam o potędze wiary oraz wstawiennictwa. Przygotujcie serca, ponieważ odkryjemy opowieść, która może odmienić nasze spojrzenie na życie i naszą relację z Bogiem. Carlo Acutis, młody człowiek, który odszedł od nas osiemnaście lat temu, stał się symbolem wiary i nadziei dla wielu. W obliczu diagnozy białaczki wykazał się niezwykłą odwagą, ofiarując swoje cierpienie Bogu, co było przykładem wiary, która głęboko poruszyła wszystkich wokół niego. To niesamowite, jak mimo tak wielkich wyzwań Carlo nie poddał się, lecz znalazł pocieszenie w miłości Bożej i swojej oddaniu Chrystusowi. Ta postawa to wielka lekcja dla nas wszystkich, prawda? Historia Carlo nie zakończyła się z jego śmiercią. Został pochowany w Asyżu, miejscu, które miało dla niego szczególne znaczenie, będąc ziemią świętego Franciszka. Wybór tego miejsca na jego wieczny spoczynek nie był przypadkowy. Asyż symbolizuje głęboką miłość do prostoty i duchowości. I to właśnie w tej scenerii zdarzyło się coś niezwykłego. W dwa tysiące dziewiętnastym roku podczas procesu beatyfikacji Carlo jego ciało zostało ekshumowane, a to, co tam znaleziono, wprawiło wielu w stan kontemplacji. Ciało Carlo było praktycznie nietknięte, co stanowiło wyzwanie dla wyjaśnień naukowych. Dla wielu było to postrzegane jako znak boski, nowoczesny cud, który potwierdził świętość tego młodego człowieka. Zachowanie jego szczątków stało się potężnym przypomnieniem o jego życiu wiary i bliskości z Bogiem. W trakcie tego filmu będziemy mieli okazję zastanowić się nad cudami, które mogą się wydarzyć, gdy mamy wiarę. Ciało Carlo Acutisa, które pozostaje nieuszkodzone, jest zaproszeniem do tego, byśmy wszyscy poszukiwali głębszej relacji z Bogiem. Czy jesteśmy gotowi dostrzegać znaki, które Pan nam wysyła? Historia Carlo zachęca nas do otwarcia oczu i serc na boskie interwencje w naszym życiu. Zachęcam Was do zostawienia w komentarzach własnych historii wiary i wstawiennictwa. Może macie inspirującą doświadczenie lub szczególną prośbę, którą chcielibyście się podzielić. To miejsce jest nasze, przestrzeń do wspierania się nawzajem i wzmacniania naszej wspólnoty wiary.
Ponadto, jeśli jeszcze się nie zapisaliście na kanał, to teraz jest idealny moment, aby to zrobić. Kliknijcie przycisk subskrybuj i dołączcie do nas w tej podróży odkrywania i nadziei. Zapisując się, nie tylko otrzymacie aktualizacje o nowych treściach, ale także staniecie się częścią wspólnoty, która dąży do codziennego życia wiarą i szerzenia przesłania miłości Chrystusa. W miarę jak postępujemy w filmie, poznamy relacje o cudach przypisywanych wstawiennictwu Carlo, w tym poruszającą historię, która dotarła do nas z Brazylii. Pewna babcia w obliczu rozpaczy zwróciła się do modlitwy, prosząc o wstawiennictwo Carlo w celu uzdrowienia swojego wnuka. Przemiana, która miała miejsce, była niczym innym jak niezwykła, pokazując, jak wiara może przenosić góry i przynosić nadzieję w najciemniejszych momentach. Te historie przypominają nam, że świętość nie jest przywilejem nielicznych, ale drogą dostępną dla nas wszystkich. Carlo Acutis, zwykły młody człowiek, pokazuje nam, że z miłością, wiarą i oddaniem wszyscy możemy osiągnąć wielkie duchowe wyżyny. Niech jego przykład nas inspiruje, abyśmy dążyli do autentycznego życia, podążając jego śladami. Na koniec tego filmu będziemy mieli okazję wspólnie odmówić oficjalną modlitwę kanonizacyjną Carlo Acutisa. Niech ta modlitwa jeszcze bardziej nas zjednoczy jako wspólnotę, prosząc o wstawiennictwo tego młodego świętego w naszych intencjach i potrzebach. Zatem zostańcie z nami do końca i przygotujcie swoje serca na to duchowe doświadczenie. Niech historia Carlo Acutisa nadal oświetla nasze drogi i przypomina o ciągłej obecności Boga w naszym życiu. Razem odkryjmy tę niesamowitą podróż wiary i cudów. Niech Bóg błogosławi wszystkich was. Wiara jest jednym z fundamentalnych filarów życia chrześcijańskiego, niewidzialną siłą, która nas podtrzymuje i prowadzi, nawet w obliczu najcięższych prób. W liście do Hebrajczyków jedenaście jeden przypomniano nam, że wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przekonaniem o rzeczach, których nie widzimy. Ten fragment zachęca nas do refleksji nad naturą wiary, która nie opiera się na namacalnych dowodach, lecz na głębokim zaufaniu w działanie Boga w naszym życiu. Życie Carlo Acutisa jest jasnym przykładem tego zaufania. Mimo młodego wieku i poważnej choroby ofiarował swoje cierpienie Bogu, wierząc, że jego życie i cierpienie mogą mieć wyższy cel.
Ta oddanie nie tylko dotknęło życia jego bliskich i przyjaciół, ale także stało się źródłem inspiracji dla wielu, pokazując, że wiara potrafi transcendentować okoliczności. Carlo nie tylko intensywnie żył swoją wiarą, ale również dzielił się nią z innymi. Wykorzystywał technologię i dostępne mu środki do ewangelizacji, udowadniając, że wiara może wyrażać się w różnych formach i kontekstach. Zmagając się z białaczką, nie dał się przygnębić rozpaczy, lecz postrzegał swoją kondycję jako okazję do zbliżenia się do Pana, oddając swoje cierpienia Kościołowi i papieżowi. Ta postawa odzwierciedla głębię jego wiary i zrozumienie cierpienia, które, jak uczy nas tradycja chrześcijańska, może być odkupieńcze i transformujące. Kiedy jego ciało zostało ekshumowane i znalezione w stanie, który kwestionował prawa natury, wiele osób widziało to jako znak łaski Bożej. Dla wierzących te wydarzenia nie są tylko ciekawostkami, ale manifestacjami mocy Boga działającego w świecie. Zachowanie ciała Carlo stało się namacalnym symbolem jego świętości i obecności Boga w życiu świętych. Nawet jeśli nauka może oferować techniczne wyjaśnienia, wiara wykracza poza to, dostrzegając w takich wydarzeniach świadectwo miłości i miłosierdzia Boga. Wstawiennictwo Carlo Acutisa to kolejny fundamentalny aspekt, który nas inspiruje. W Ewangelii Mateusza siedemnaście dwadzieścia Jezus przypomina nam, że nawet wiara wielkości ziarnka gorczycy może przenosić góry. Historia babci, która w swojej rozpaczy zwróciła się do wstawiennictwa Carlo w celu uzdrowienia swojego wnuka, pokazuje, że wiara, nawet najmniejsza, może przynieść niezwykłe rezultaty. Cudowne uzdrowienie chłopca to potężne świadectwo tego, co wiara i wstawiennictwo mogą zdziałać. Ta historia zaprasza nas do refleksji nad tym, jak możemy szukać i ufać wstawiennictwu świętych w naszym własnym życiu, uznając, że są oni zawsze gotowi wspierać nas przed Bogiem. Cud uzdrowienia to nie tylko błogosławieństwo dla rodziny, ale także wezwanie. W Ewangelii według Jana czternaście, trzynaście, czternaście Jezus zapewnia nas, że wszystko, o co poprosimy w Jego imieniu, On uczyni. Ta obietnica przypomina nam o znaczeniu modlitwy i zaufania Bogu, szczególnie w chwilach rozpaczy czy niepewności. Prosząc o wstawiennictwo Carlo, nie tylko szukamy pomocy, ale także potwierdzamy naszą wiarę w skuteczność modlitwy oraz dobroć Boga.
Życie Carlo Acutisa i związane z nim cuda zachęcają nas do życia autentyczną wiarą, do nieignorowania znaków, które Bóg nam daje, oraz do nieustannego poszukiwania Jego obecności w naszym życiu. Uczy nas, że świętość nie jest odległym celem, ale dostępną drogą dla wszystkich, niezależnie od wieku czy okoliczności. Jeśli zwykły młody człowiek z jego zmaganiami i wyzwaniami może osiągnąć taką bliskość z Bogiem, to także my możemy być inspirowani do życia w sposób pełniejszy i bardziej oddany. Na koniec historia Carlo Acutisa zaprasza nas do refleksji nad tym, jak możemy zastosować tę wiarę w naszym codziennym życiu. Jak odpowiadamy na wyzwania i cierpienia, które napotykamy? Czy oferujemy nasze zmagania Bogu, tak jak uczynił to Carlo? I co najważniejsze, czy szukamy i dostrzegamy cuda, które dzieją się wokół nas? Niech życie i świadectwo Carlo poruszą nas do głębszej wiary i życia w służbie oraz miłości, zawsze gotowych dostrzegać i wierzyć w cuda, które Bóg wciąż działa wśród nas. Życie i historia Carlo Acutisa zapraszają nas do głębokiej refleksji nad wiarą i doświadczeniem cudów w naszym codziennym życiu. Mówiąc o ciele niepokalanego Carlo, które zostało znalezione w zachowanym stanie po jego śmierci, stajemy w obliczu rzeczywistości, która przekracza ludzkie zrozumienie, podkreślając możliwość boskiej interwencji w naszym życiu. Co tak naprawdę oznacza wierzyć w cuda? Jak możemy otworzyć nasze serca na to, co Bóg ma dla nas? Hebrajczyków jedenaście jeden uczy nas, że wiara jest pewnością rzeczy, których się spodziewamy, przekonaniem o faktach, których nie widzimy. To stwierdzenie przypomina nam, że wiara nie opiera się tylko na tym, co możemy obserwować czy dotykać. Wzywa nas do zaufania czemuś większemu, boskiemu planowi, który często wykracza poza nasze zrozumienie. Historia Carlo ilustruje tę niezłomną wiarę. Od młodości, nawet w obliczu białaczki, Carlo składał swoje bóle i cierpienia Bogu, świadomy, że jego życie może mieć większy cel. Ta postawa oddania i zaufania prowadzi nas do zrozumienia, że nawet w chwilach bólu i trudności możemy znaleźć siłę, która łączy nas z sakrum. Cud niepokalanego ciała Carlo skłania nas także do refleksji nad fragmentem Mateusza siedemnaście dwadzieścia, gdzie Jezus mówi, że jeśli mamy wiarę jak ziarno gorczycy, będziemy mogli przenosić góry.
To pokazuje, że nie potrzebujemy kolosalnej wiary. Czasami mała iskra wiary może wywołać znaczące zmiany w naszym życiu i w życiu innych. Wiara Carlo, nawet w młodym wieku, była podobna do tego ziarna gorczycy. Nie tylko wierzył w Boga, ale także w Jego zdolność do czynienia cudów i dotykania życia ludzi wokół Niego. Ofiarując swoje cierpienie Bogu, Carlo nie tylko szukał osobistego ulgi, ale także stawiał się do dyspozycji, aby być kanałem łaski i pomocy dla innych. Wstawiennictwo Carlo Acutisa, szczególnie w przypadku babci, która modliła się o zdrowie swojego wnuka, skłania nas do refleksji nad znaczeniem modlitwy i wspólnoty wiary. W Ewangelii według Jana czternaście, trzynaście, czternaście Jezus obiecuje, że wszystko, o co poprosimy w Jego imieniu, zostanie spełnione, aby Ojciec był uwielbiony w Synu. Uczy nas to, że modlitwa nie jest tylko osobistą praktyką, ale aktem komunii, który łączy nas z Bogiem i innymi. Kiedy babcia prosiła o wstawiennictwo Carlo, nie tylko wyrażała swoją wiarę, ale także uznawała znaczenie wspólnoty świętych, którzy wstawiają się za nami przed Panem. To wstawiennictwo przypomina nam, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach. Mamy duchową sieć wsparcia, która nas otacza. Relacje o cudach związanych z Carlo, takie jak uzdrowienie wnuka tej babci, są świadectwem mocy wiary i wstawiennictwa. Te wydarzenia zapraszają nas do spojrzenia na nasze własne życie i zapytania, czy jesteśmy gotowi wierzyć, że Bóg może czynić cuda wśród nas? W świecie często sceptycznym i pełnym wyzwań, historia Carlo zachęca nas do nieutracenia nadziei. Zamiast tego jesteśmy wezwani do pielęgnowania żywej i aktywnej wiary, która nie tylko szuka odpowiedzi w chwilach potrzeby, ale także raduje się i celebruje małe i wielkie boskie interwencje, które mają miejsce wokół nas. Ponadto życie Carlo inspiruje nas do życia w sposób autentyczny. Był młodym człowiekiem, który wykorzystał swoje umiejętności i pasje, w tym technologię, aby ewangelizować i dzielić się swoją wiarą z innymi. To skłania nas do zastanowienia się, jak możemy wykorzystać nasze talenty, aby chwalić Boga i pomagać tym, którzy nas otaczają. Świętość, jaką przedstawia Carlo, nie jest zarezerwowana tylko dla tych, którzy izolują się w eremach lub klasztorach. Jest czymś, co można żyć na co dzień w naszych interakcjach, wyborach i gotowości do służby.
Gdy reflektujemy nad życiem i dziedzictwem Carlo Acutisa, jesteśmy wezwani do otwarcia naszych serc na możliwość cudów. Niech będziemy jak On, gotowi ofiarować nasze życie Bogu, pewni, że z wiarą możemy zobaczyć, jak góry się poruszają. Niech historia Carlo przypomina nam, że świętość jest dostępna dla nas wszystkich i że poprzez naszą wiarę oraz nasze działania możemy być narzędziami boskiej łaski w świecie. Świadectwo Carlo zaprasza nas do spojrzenia poza to, co widoczne i uwierzenia, że z Bogiem wszystko jest możliwe. Historia Carlo Acutisa jest potężnym przypomnieniem, jak wiara może przekształcić życie człowieka i głęboko wpłynąć na tych wokół niego. Nie był tradycyjnym świętym, ale zwykłym młodym człowiekiem, który żył swoją wiarą w sposób autentyczny i pełen pasji, kwestionując przekonanie, że świętość jest zarezerwowana tylko dla tych, którzy żyją w odosobnieniu lub w dużej odległości od świata. Jego życie i śmierć pokazują nam, że świętość można znaleźć w małych rzeczach dnia codziennego i że każdy z nas jest wezwany do poszukiwania tej więzi z Bogiem. Wiele osób, które zwracają się do Niego w modlitwie, relacjonuje doświadczenia uzdrowienia i duchowego odrodzenia. Przykładem jest historia babci, która w momencie rozpaczy prosiła o wstawiennictwo Carlo o uzdrowienie swojego wnuka. Szczerze złożona prośba i niezachwiana wiara tej kobiety zaowocowały cudownym uzdrowieniem, które zostało uznane przez Kościół. Przypomina nam to słowa Jezusa z Ewangelii Jana czternaście, trzynaście, czternaście, gdzie obiecuje, że wszystko, o co poprosicie w imię moje, to uczynię. Modlitwa, gdy jest wypowiadana z wiarą, może przenosić góry i przywracać do życia to, co wydawało się niemożliwe. Życie Carlo Acutisa oraz cuda przypisywane jego wstawiennictwu skłaniają nas do przemyślenia naszej własnej wiary. Czy jesteśmy gotowi uwierzyć, że Bóg nadal dokonuje cudów w naszym otoczeniu? Wiara nie jest jedynie biernym przekonaniem, ale aktywnym aktem zaufania do Boga. Tak jak Jezus powiedział w Ewangelii Mateusza siedemnaście dwadzieścia, nawet wiara wielkości ziarnka gorczycy może przynieść wielkie osiągnięcia. To zaprasza nas do tego, by nie lekceważyć mocy naszej wiary, nawet gdy wydaje się mała lub słaba. W czasach kryzysu i rozpaczy historia Carlo Acutisa staje się światłem nadziei. Pokazuje, że nawet w bólu i chorobie możemy znaleźć wyższy cel. Jego życie było naznaczone głęboką pobożnością wobec Eucharystii i to dzięki temu doświadczeniu stał się wzorem dla wielu.
Wykorzystał technologię do ewangelizacji, udowadniając, że wiara może manifestować się na różne sposoby, w tym w nowoczesnych platformach. To wyzwanie, by znaleźć twórcze sposoby na życie i dzielenie się naszą wiarą, tak jak uczynił to Carlo. Zachowanie jego ciała staje się zatem symbolem nie tylko cudu, ale i wezwania do nawrócenia. Każdy z nas jest zaproszony do refleksji nad naszą własną relacją z Bogiem i z innymi. Życie Carlo uczy, że świętość jest dostępna dla wszystkich, niezależnie od wieku czy okoliczności. On jest przykładem, że prawdziwa radość i pokój pochodzą z serca, które oddaje się Bogu i służy bliźnim. Rozważając życie i cuda Carlo Acutisa, jesteśmy wezwani do odnowienia naszej wiary i szukania Jego wstawiennictwa w naszym życiu. Niech Jego historia inspiruje nas do życia z większą intensywnością i autentycznością, przynosząc światło i nadzieję tym, którzy nas otaczają. Na zakończenie będziemy się modlić, wzywając wstawiennictwa Carlo Acutisa, prosząc, aby jego życie wiary inspirowało nas i prowadziło do głębszej relacji z Bogiem. Niech w ten sposób znajdziemy siłę i odwagę, aby stawić czoła naszym własnym krzyżom, ufając w boską łaskę, która działa w naszych życiach. Boże Ojcze, Stworzycielu wszystkiego, który obdarzyłeś nas życiem i wiarą, przychodzę do Ciebie w modlitwie, zainspirowany niezwykłym życiem i świadectwem Carlo Acutisa. W obliczu naszych zmagań i wyzwań przypominamy sobie niezachwianą wiarę tego młodego człowieka, który nawet w obliczu bólu i cierpienia znalazł w Tobie siłę potrzebną do pokonywania przeszkód. Niech uczymy się od niego, aby ofiarować nasze trudności jako akt miłości i oddania Tobie, ufając, że każde cierpienie ma swój cel w Twoich boskich planach. Ojcze Niebieski, patrząc na historię Carlo, przypominamy sobie o znaczeniu nadziei i wytrwałości. On, który zmagał się z białaczką z sercem wypełnionym wiarą, uczy nas, aby nie pozwolić, by rozpacz nas pochłonęła. Niech jego życie, naznaczone pobożnością wobec Eucharystii i bliskością do innych, zainspiruje nas do podobnego życia, zawsze szukając Twojej obecności w każdej chwili. Niech nasze modlitwy będą jednością i ofiarowaniem naszych trudności w intencji innych, tak jak czynił to Carlo, stając się prawdziwym wzorem miłości do bliźniego.
Panie, podnosimy nasze błagania za tych, którzy znajdują się w bólu i cierpieniu. Niech, podobnie jak babcia, która gorąco modliła się o uzdrowienie swojego wnuka, pamiętamy, że moc wstawiennictwa jest rzeczywista, a wołając o pomoc, otwieramy nasze serca na łaski, które płyną od Ciebie. Niech wiara, która przenosi góry, będzie naszą siłą w trudnych czasach, a wspomnienie cudów, które wydarzyły się dzięki wstawiennictwu Carlo, umacnia nas na naszej duchowej drodze. O Boże, w momentach niepewności i lęku niech przypominamy sobie światło, które promienieje z Asyżu, gdzie ciało Carlo Acutisa, nieuległe rozkładowi, stało się widocznym znakiem Twojej łaski. Niech ten nowoczesny cud przypomina nam o Twojej stałej obecności w naszych życiach, nawet gdy nie potrafimy jej dostrzec wyraźnie. Pomóż nam, Panie, dostrzegać znaki, które nam wysyłasz i zawsze szukać prawdy oraz światła, które płynie od Ciebie. Niech historia Carlo, który znalazł w technologii narzędzie ewangelizacji, zainspiruje nas do wykorzystania dostępnych zasobów do świadectwa Twojej miłości. Niech, tak jak On, będziemy kreatywni w naszej misji, aby szerzyć Twoje słowo, korzystając z nowoczesnych środków, aby dotrzeć do tych, którzy jeszcze Cię nie znają. Niech będziemy narzędziami pokoju i nadziei, niosąc przesłanie Twojej miłości we wszystkie zakątki ziemi. Panie, prosimy, aby wstawiennictwo Carlo pomogło nam zbliżyć się do Ciebie, szczególnie w czasach wątpliwości. Niech pamiętamy, że wszyscy jesteśmy wezwani do świętości i że poprzez małe czyny miłości możemy zmieniać życie innych. Gdy patrzymy na jego życie, niech motywuje nas do działania z odwagą i determinacją, zawsze dążąc do odzwierciedlenia światła Chrystusa w naszych czynach. Ojcze, w naszych modlitwach chcemy również pamiętać o tych, którzy są zagubieni, którzy nie potrafią znaleźć drogi powrotnej do Twojego światła. Niech historia Carlo będzie latarnią nadziei dla nich, pokazując, że wiara może przemieniać życie i że nigdy nie jest za późno, aby szukać Twojej miłości. Niech będziemy agentami przemiany, przyjmując i kochając tych, którzy są odłączeni, tak jak Chrystus nas przyjmuje. A kiedy gromadzimy się w społeczności, aby celebrować życie i świętość Carlo Acutisa, niech odczujemy obecność Twojego Ducha Świętego, jednocząc nasze serca w uwielbieniu i wdzięczności. Pomóż nam, Panie, utrzymać żywą iskrę wiary w naszych życiach i relacjach, abyśmy wspólnie mogli budować świat pełen sprawiedliwości i miłości, odzwierciedlając dobroć i miłosierdzie, które płynie od Ciebie.
Na każdym kroku, który stawiamy, niech prowadzi nas przykład Carlo, który nigdy nie wahał się być świadkiem wiary i który nawet po swojej śmierci wciąż inspiruje i dotyka życia ludzi na całym świecie. Niech jego życie zachęca nas do życia z autentycznością i integralnością, zawsze szukając prawdy i piękna Twojej miłości we wszystkim, co robimy. Przed Tobą, Panie, składamy nasze intencje i prośby, pewni. Amen.